Jakie podatki płaci specjalista z branży marketingowej na jednoosobowej działalności gospodarczej?
Na działalności gospodarczej płacisz trzy podstawowe podatki. Pierwszy to podatek P I T, drugi to składki Z U S, a trzeci podatek V A T. Jeśli chodzi o podatek od naszych dochodów czy przychodów z działalności gospodarczej, to do wyboru masz albo ryczałt. Wtedy na usługi marketingowe, reklamowe stawka ryczałtu wynosi piętnaście procent. Możesz też wybrać skalę podatkową, wtedy płacisz dwanaście procent podatku, jeśli Twoje dochody nie przekraczają stu dwudziestu tysięcy złotych rocznie, ale jeśli dochody przekroczą tę kwotę, to zaczynasz płacić już trzydzieści dwa procent podatku. Masz też do wyboru podatek liniowy, a tutaj stawka podatku jest stała i wynosi dziewiętnaście procent. Jeśli chodzi o składki Z U S, to jako osoba, która w ostatnich pięciu latach nie prowadziła działalności i nie współpracuje z byłym pracodawcą, możesz korzystać z obniżek, czyli z ulgi na start, a potem z zusu preferencyjnego. Przy uldze na start płacisz wyłącznie składkę na ubezpieczenie zdrowotne przez sześć miesięcy, a jeśli firmy nie założysz pierwszego, tylko na przykład drugiego dnia miesiąca, to tak naprawdę przez siedem miesięcy będziesz tutaj płacić ulgę na start, więc masz jeden dodatkowy miesiąc. Po tych siedmiu miesiącach przechodzisz na ZUS preferencyjny, on trwa kolejne dwadzieścia cztery miesiące. Tutaj składki społeczne już się pojawią, ale są jeszcze obniżone. Dopiero po wykorzystaniu tych dwóch opcji przechodzisz na duży ZUS, płacisz pełne składki. Czasami można ten ZUS zamienić jeszcze na mały ZUS plus, ale tam jest do spełnienia kilka warunków, między innymi Twoje przychody za poprzedni rok nie mogły przekroczyć stu dwudziestu tysięcy złotych. Trzeci rodzaj obciążenia to podatek V A T. Ze zwolnienia z V A T można korzystać, jeżeli nie przekraczamy limitu przychodu dwieście tysięcy złotych rocznie, na przykład jeżeli świadczymy usługi dla polskiej firmy i zakładamy też, że nie świadczysz takich usług, które obowiązkowo muszą być na V A T-cie. Natomiast jeżeli świadczysz na przykład usługi doradcze czy inne usługi, które muszą być na V A T-cie, wtedy rejestrujesz się do podatku V A T. Również wtedy, kiedy przekraczasz ten limit. Jeśli dodatkowo dokonujesz transakcji unijnych, kupujesz, sprzedajesz usługi do Unii Europejskiej, kupujesz usługę reklamową od Facebooka z siedzibą w Irlandii, wtedy powinieneś zgłosić się jeszcze do V A T U E. Jeśli właśnie szukasz księgowej, to wejdź sobie na stronę solidna księgowa kropka com, przejdź do zakładki kontakt i wypełnij ten formularz, żeby umówić się na bezpłatną piętnastominutową rozmowę.